Podczas gdy Armia Czerwona zajmowała ziemie polskie na wschodzie i wkraczała na Lubelszczyznę, polscy komuniści na polecenie Józefa Stalina utworzyli w Moskwie Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego z Edwardem Osóbką-Morawskim na czele. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Moskwie wydano manifest, w którym deklarowano prowadzenie walki z Niemcami u boku Armii Czerwonej oraz zapowiadano szereg reform gospodarczych i społecznych, w tym reformę rolną łamiącą prawo, e, własności i de facto prowadzącą do likwidacji polskiego ziemiaństwa. Zgodnie z oficjalną propagandą miejscem publikacji dokumentu był Chełm Lubelski, Lublin zaś został ogłoszony siedzibą P K W N. Obszar, który znalazł się pod kontrolą P K W N, był nazywany Polską Lubelską. Manifest zakładał, że jedynym legalnym organem władzy w Polsce jest utworzony przez, e, komunistów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku samozwańczy parlament Krajowa Rada Narodowa, na czele której stał, e, Bolesław Bierut. Za nielegalny zaś uznano rząd, e, Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie. Dokument zapowiadał, y, przyłączenie do Polski ziem zachodnich i Prus Wschodnich. Z drugiej strony zaś potwierdzał utratę wschodnich województw, y, drugiej Rzeczpospolitej na rzecz Związku Radzieckiego, których polscy komuniści zrzekli się, y, już na kilka dni po ogłoszeniu dokumentu. Powstanie P K W N zapoczątkowało tworzenie opartej na Radach Narodowych administracji, y, państwowej i aparatu represji, które były wzorowane na, y, organach sowieckich. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku P K W N przekształcił się w kierowany przez komunistów rząd tymczasowy Rzeczpospolitej, y, Polskiej. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jest uznawany za początek budowy systemu komunistycznego w Polsce. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dzień ten był obchodzony jako Narodowe Święto Odrodzenia Polski aż do upadku komunizmu w Polsce do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. W tym dniu, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku ogłoszona została Konstytucja Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, w której powstawaniu osobisty udział brał sam Józef Stalin.